Co mężczyzna do Ciebie czuje? Zobaczymy, czy ten rozkład jest Twój. Zobaczymy, co u Ciebie dzisiaj było, w jakich energiach byłaś Ty dzisiaj i zobaczymy, czy to jest Twoje. Oj, Ty dzisiaj pracowała nad swojej taką energią, możliwą, że ty y, myślała bardzo, ty jesteś bardzo intuitywną kobietą, gdzieś możliwo starała się coś wyciągnąć od siebie i możliwo wyjaśnić jakąś sytuację. Y, możliwo też zajmuje się ezoteryką, możliwo też zajmuje się Taro, możliwo też zajmuje się um, takim, poznajesz inny świat, można tak powiedzieć. I dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj ty w tych energiach takich byłeś, że gdzieś ty przemyślała, możliwo trochę tęskniła, możliwo ty próbujesz zmienić swoje życie, ale u ciebie ono idzie po prostu. I ty rozumiesz, że z jednej strony ty tęsknisz za tym życiem, które ty miałaś i ty rozumiesz, że takiego życia, jak było wcześniej, już ty nie będziesz miała. I ty po prostu rozumiesz, że ty jesteś w jakichś iluzjach, że ty gdzieś tam myślisz, a tak naprawdę, że coś się zmieni, a tak naprawdę to nic się nie zmieni i ty zostanie, zostanie to, że to, co było wcześniej w życiu twoim, już to nie powrócę. I u ciebie idą zmiany i ty możliwo nie chcesz e, zmienić możliwo coś, ale tak naprawdę ty idziesz już w to nowe, chcesz, ty tego nie chcesz, ale u ciebie idzie nowa droga po prostu. I ciężko tobie po prostu mniej tak zrobić krok w ten nowy kierunek. Ty próbujesz możliwo, ale ty jeszcze nie możesz tak jakby zdecydować się. Taki kroczek jeden, drugi i już by poszłbym, ale ty jeszcze takich gdzieś tam w myślach. Ty myślisz, ale nie możesz zdecydować, a chociaż u ciebie idą zmiany, ty już nic nie zrobisz, to wszystko blisko. Dobra. <laughs> Wypadła aż karta. Dobra. Pomyśl teraz o mężczyźnie i zobaczymy, co mężczyzna czuje do ciebie. Co mężczyzna czuje do ciebie.
Mężczyzna jest niecierpliwy. Bardzo chce do ciebie przyjechać. Chce o ciebie zawalczyć. E, rozumiesz, że ty możliwe nie będziesz chciała. Ty gdzieś ograniczyłaś w tym, że ty odeszłaś. Możliwe troszeczkę zamknęłaś się sama w sobie. I to też mm, u ciebie w całkiem idzie taka zmiana. No powiem tak, co on czuje? No tutaj mężczyzna prosto walczy. Walczy ze swoimi uczuciami, walczy ze swoim jakimś takim... Yy, z jednej strony on chciałby pojechać do ciebie, z drugiej strony on mówi, że nie, to koniec. Po co ja mam jechać i gdzieś tam coś jej mówić, jak ona tak i tak odeszła. Jakoś tak, albo odeszła, albo zamknęła się, albo po prostu ty tak ograniczysz, trochę trzymasz dystans między sobą i nim, nie? I on tak rozumie, że no to jak koniec, no to koniec, nie? Dlaczego mam walczyć o to wszystko? Dobra, co jeszcze ty czujesz do tej dziewczyny, która teraz to ogląda? No on z jednej strony chciałby działać, z drugiej strony on mówi, że, że nie wie, czy jest sens iść dalej w tą stronę, od jakoś tak. Stara się, on też tak. Z jednej strony on nie walczy za ciebie, bo widzę, on tylko chce to zrobić jakoś tak, ale w tenże czas, ja nie widzę na razie jeszcze uczuć, nie widzę. Ale w tenże czas on tak jakby też charakter taki swój pokazuje, że a, koniec, no to koniec. Ja by chciała, ale z drugiej strony ty odmówiłaś ode mnie, no to koniec. I tutaj idzie tak, że z drugiej strony on nie chce cię oddawać. I myślę, a może zacznę wszystko na nowo? Może jednak jeszcze raz spróbować coś w twój kierunek. Chcę przyjechać, chcę... Um, on gdzieś możliwe też denerwuje się, możliwe też um, o tym, że między wami jakoby taki koniec, no to on teraz stara się uregulować swój stan taki emocjonalny, że, żeby to jakoś psychicznie wytrzymać, możliwe tak. Mężczyzna rozumie, że ty jesteś bardzo taka kobieta, która um, lubi siebie, która docenia siebie, która um, stara się też um, zadbać o siebie, jest też piękna i on rozumie, że ty jesteś też niezależna finansowo. On rozumie, że ty jesteś taka, że o tobie trzeba no, starać się, trzeba walczyć, trzeba coś robić w twój kierunek, trzeba działać. I on to rozumie. Jakie ty masz uczucia?
Chce, stara się uczuć, przyciągasz jego bardzo, to naprawdę, ale ty jego bardzo przyciągasz, ale takie uczucie, że ty, po prostu ty jakoś, ty taka jesteś taka wybuchowa po prostu, że on mówi, że ona czy tak jakby silna charakterem, energetycznie przyciągająca jest też bardzo, bo bardzo go przyciągasz, ale w ten czas ty taka wybuchowa, ty od razu raz coś nie tak i ty rozwaliła związek, co by to nie było. Od po prostu ty możesz i powiedzieć coś, ty możesz coś takie z jednej strony, że ty możesz sama przyciągać wszystko, ta, tych mężczyzn na przykład, czy tego mężczyznę, ale w ten czas ty, jeżeli sobie pomyślała, że ty nie chcesz z nim być, no to nie chcesz. I już, ty stawiasz kropkę, walisz wszystko i już. Chociaż wygląda na to, że z jednej strony ty możesz to zrobić, ale wejść, wyjść z przeszłości i wyjść w nowe i wejść w nowe, ty masz taki trochę strach. Ale charakter masz taki troszeczkę wybuchowy, możliwe emocjonalny, że w razie czego to uch, tak będzie szok troszeczkę dla wszystkich. Ty tak jakby cierpliwa, silna, ty czekasz, czekasz, a później możesz wybuchnąć. No, uczucia takie, że on możliwe cię boi się trochę, <laughs> że nie wiem, jaka może być reakcja u ciebie, nie? Charakterna jest też bardzo dla niego taka. Jakie masz uczucia do niej? Możliwe to, że o tobie nikt nie wie, możliwe to, że bardzo tak jego ciągniesz to i tajemniczo, że on nie może do ciebie dostać się normalnie, że on chce przyjechać, że on chce cię poznać tak norm, no, normalnie jakoś tak, żeby ty nie, mm, te przyciąganie, że w tobie coś takie jest, on też nie rozumie, dlaczego on ma to przyciąganie. On po tym przyciąganiu on sam ze sobą walczy, że on nie rozumie, dlaczego tak jest, że po prostu ja do niej coś takie czuję przyciągające. On nie rozumie. Też może być, że ty też zajmujesz się ezoteryką, też że kart, kartami jasnowidzy, możesz gdzieś tam sny możesz widzieć jakieś takie, gdzie możesz przewidzieć coś. Mężczyzna czuje. Mężczyzna... Hmm. No, mężczyzna jest imperator. Mężczyzna Który wie, czego chce. On rozumie, jak działać w kierunku ciebie, jakby co. Mężczyzna bardzo mądry, mężczyzna też taki, że możliwe ta upartość, charakter i ma swoje zasady, które on nie chce złamać. I egoista możliwo też przegrać się, możliwo to, że on po prostu umie cieszyć się i żyć dla siebie. Możliwo też starał się dojść do tego, żeby tak jakby życiem po prostu cieszyć się naokoło i pozwalać sobie to, żeby cieszyć się, pozwolić sobie, żeby cieszyć się. No tutaj rozbite serce, rozbite serce. Ogo, mężczyzna, powiem, że bardzo ma te przyciągania do ciebie. On rozumie. Aha, tutaj jakaś taka sytuacja była, że tutaj męczy się i ty, i on. Że była jakaś sytuacja, która między wami jakaś możliwa kłótnia, możliwa jakaś sytuacja, ale możliwe to, że po prostu nie możecie być razem, bo mężczyzna na tyle ma bardzo mocne przyciąganie seksualne, że jego, można powiedzieć, kryje. Naprawdę. Po prostu on myśli, że ja męczę się przez nią, bo ja jej bardzo pragnę. I on mówi, że dlaczego i jemu bardzo ciężko. On mówi, że, że ja po prostu nie rozumiem, ja już chcę normalnie, żeby my spotkali się, żeby pogadali, żeby to było jakoś to... On tak, ja nie mogę powiedzieć, że tutaj jest taka mocna miłość, bo nie wyszło, ale to, że on ma bardzo mocne do ciebie przyciąganie seksualne, to tak jest. I on po prostu od, mm, rozumie, że to jemu mm, rozbiło, możliwe trochę takie, tutaj nie chodzi o to, że rozbite serce, nie. Tutaj chodzi o to, że mężczyzna sam po sobie egoista i zawsze możliwo tak było, że zanim e, zawsze dziewczyny starały się tak jakby, no że on na tyle piękny, na tyle taki charakterny, na tyle charyzmatyczny, że zanim jakby dziewczyny zawsze były obok, obok, nie? Jakoś tak. A tutaj jakoś tak wyszło, że ten egoizm jego troszeczkę spadł w dół i jakby przez to, że ty albo wy gdzieś tam nie dogadaliście, od jakoś tak to wyszło. I on rozumie, że męczycie się jakby dwoje. Ja nie będę mówić tutaj nie, tutaj, że on męczy się i ty męczysz się, ale tutaj idą lekcje, że musicie to przejść, dlatego żeby później dojść do jakiegoś um, takiego, um, zrobić jakiś taki, taką decyzję, wynieść coś z tego, taką lekcję, wynieść um, z tego jakieś takie, że poznać coś, um, że dlaczego tak jest. Od jakoś tak. I tutaj dla was tak jakby dwójka, że i dla ciebie, i dla niego, i po prostu Tak muszę to być i dlatego dla niego jest to ciężko, rozumiem, i on bardzo ma przyciąganie do ciebie i emocjonalnie, i duchownie, i on czasami myśli, że co ona mi zrobiła? <laughs> Co ona mi zrobiła, że ja tak męczę się, że dlaczego tylko ona, dlaczego nie inna kobieta, dlaczego ona mi musi być w tej głowie? No i mówię, że tutaj uczucie takie, że on więcej ma seksualnego przyciągania i że ty nad nim tak jakby, że ty tak silna jesteś charakterna, że on nie daje sobie rady, że ty nie idziesz na to, że on tam gdzieś coś możliwo mówił, możliwo gadał i ty nie idziesz na to, możliwo na to, co on gdzieś tam gada i gadał do innych dziewczyn, że oni na to tak jakby trafiali, <laughs> nie? Żeby za nim później iść, nie? A ty tak jakby też masz swoje, ty intuitywna bardzo, ty go bardzo czujesz, nie? I, i dlatego to też może to być. No i dlatego tutaj uczucia jeszcze tak jakby nie wiadomo, tutaj miłości ja nie widzę, więcej przyciągania seksualnego.